Paweł Bielawiec, zapraszam na aktualności akademickie. Nowe widnokręgi. Dziennikarstwo, polityka, kultura i nowoczesność. Pod takim hasłem w W S K S I M odbędą się cykliczne warsztaty dziennikarskie dla młodzieży szkół ponadgimnazjalnych.
Nowe widnokręgi, media, polityka, kultura i nowoczesność to zimowa oferta Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej dla młodzieży szkół gimnazjalnych i licealnych. Warsztaty będą trwały trzy dni, od siedemnastego do dziewiętnastego lutego. Dzięki nowoczesnemu sprzętowi, jakim dysponuje Wyższa Szkoła Kultury Społecznej i Medialnej, uczestnicy warsztatów mogą spróbować profesjonalnej pracy dziennikarskiej. Młodzież zapozna się między innymi z obsługą kamery, montażem radiowym i telewizyjnym i specyfiką pracy w redakcji.
Cieszę się bardzo, że młodzież zobaczy ten ciekawy zawód od strony warsztatu, od strony tego zaplecza, ale też, że będziemy mogli przekazać rzeczy wartościowe dotyczące tej profesji.
Takie warsztaty to niezwykłe doświadczenie poznania mediów od zaplecza.
Dobrze byłoby pokazać, jak wewnątrz ten wóz wygląda. O właśnie, widzicie obraz w tej chwili z tego wozu, tak? I tam siedzi realizator, pan Bartosz, który przełącza poszczególne kamery, robi jakby montaż na żywo z tego naszego spotkania.
Włączamy internet. Co oglądamy na początku? No obrazki. Ładne, brzydkie. Kto czyta tekst na pierwszym miejscu? Tabloidy, Fakt, Super Express. Co oglądacie na początku? Obrazki. Dlaczego mają taką sprzedalność? No bo jest obraz i to jest właśnie to, co jest niezwykle istotne. siedemdziesiąt procent to jest obraz. Tylko dwadzieścia trzy procent to jest intonacja głosu. To czy mówię dobitnie, czy mówię cicho. Dykcja, pauza logiczna. I tylko siedem procent to jest przekaz merytoryczny. Czyli to, o co mi chodzi, co chcę przekazać.
Po kilkaset osób bierze także udział w jednodniowych warsztatach, jakie odbywają się w szkołach i parafiach całej Polski.
Do połowy sali.
Jeżeli byłaby jakaś szkoła, liceum, które chciałoby nas zaprosić na takie warsztaty wyjazdowe, to, to mamy też już ekipę studentów i ekipę wykładowców, którzy ze sprzętem technicznym mogą pojechać na takie zajęcia.
To, co widzicie w ekranie telewizora, tego jednego człowieka, który rozmawia z kilkoma politykami, to jest tylko maluteńka, maluteńka cząsteczka tego, ile osób siedzi po drugiej stronie, o której tak naprawdę nie macie pojęcia. Ile tam jest dziesiątki, dziesiątki osób.
Oprócz zajęć w murach uczelni, organizatorzy proponują także zwiedzanie Grodu Kopernika oraz toruńskich mediów Radia Maryja i Telewizji Trwam.
Studia na kierunku dziennikarstwo w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej wszechstronnie przygotowują do zawodu dziennikarza. Uczą nas wybitni profesorowie, znani dziennikarze, specjaliści od stylistyki wypowiedzi, emisji głosu i retoryki. Zajęcia oprócz znakomitej kadry profesorskiej prowadzą również najwybitniejsi wykładowcy z całego świata. Dziennikarstwa uczymy na najnowocześniejszym sprzęcie. Szkolimy profesjonalnych dziennikarzy, montażystów i operatorów. Skorzystaj z atrakcyjnych, darmowych praktyk telewizyjnych, radiowych i prasowych w ogólnopolskich mediach. Zapewniamy miejsce w komfortowo wyposażonym hotelu akademickim. Każdy studencki pokój wyposażony jest w łącze internetowe, telefon, łazienkę i lodówkę. Po zajęciach do dyspozycji studentów jest siłownia, fitness, bilard, sale audiowizualne, baza kajakowa i ogrody zimowe. Rozwijanie zainteresowań kulturalnych i naukowych umożliwia uczestnictwo w kołach zainteresowań, internetowym Radiu SIM oraz teatrze studenckim Dobry Wieczór. Studiując dziennikarstwo w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej zdobędziesz wykształcenie i doświadczenie w jednym z najbardziej atrakcyjnych zawodów. Wyższa Szkoła Kultury Społecznej i Medialnej. Tu warto studiować.